Okay. Wspaniali, na mega bardzo szybko, bo trzeba jechać do pracy. Vlog zaczynamy update'em measurementów w końcu. Nie mam pojęcia, który dzisiaj jest, ale pokażę Wam to na ekranie. Waga pokazała mi pięćdziesiąt dziewięć kropka sześć czy cztery. <laughs> Bioderka zaraz zmierzę. Biust zaraz zmierzę, bo jestem mega ciekawa. No i oczywiście talię z moim brzuszkiem. Na szybko te wymiary, bo muszę lecieć. A jeszcze powiem coś odnośnie tej wagi, pięćdziesiąt dziewięć kropka cztery. Ostatnio, czyli dwa tygodnie temu, jak się mierzyłam, miałam pięćdziesiąt siedem kropka siedem. To jest dosyć spory wzrost, ale jestem mega a, wzdęta. Moje zaparcia są widoczne. Do toalety nie chodzę już tak regularnie jak wcześniej, codziennie. Teraz mi się wydaje, że tak co drugi dzień, czasami co trzeci dzień, bo te zaparcia są, są po prostu widoczne i odczuwalne w moim całym ciele. Bioderka dziewięćdziesiąt siedem i pół. Wow, rosnę. Talię miałam chyba trzy tygodnie temu mierzoną, sześćdziesiąt siedem i pół, a dzisiaj sześćdziesiąt dziewięć i biust osiemdziesiąt sześć. Wspaniali, nawet się z wami nie przywitałam w tym nowym vlogu. Hej, hi, hello, wspaniali. Mam nadzieję, że u was wszystko dobrze. Ja jestem właśnie w drodze, jeszcze jeżdżę do pracy, jeszcze pracuję, do lekarza dopiero idę w przyszłym tygodniu, żeby mi wypisał L cztery. Po drodze jeszcze muszę jechać do weterynarza, bo Hopik ma jakąś infekcję. Najprawdopodobniej oby, bo jak rozmawiałam z panią weterynarz, to powiedziała, że to może być właśnie infekcja dróg moczowych albo y, może mieć też kamienie, bo drobne kropelki krwi mu czasami um, ciekną pod koniec jakby oddawania moczu. Potem jadę zawieźć Hopika do mamy, do mieszkania, no i jadę do pracy. Update. Widzę w szczególności po prostu, że mój brzuch jakby Najwięcej tam tkanki tłuszczowej się odkłada. I y, czytam oczywiście tą książkę i czytam też inne poradniki i wychodzi na to, że jeżeli ktoś był przed ciążą, jego ciało było dosyć szczupłe i nie miało tej tkanki tłuszczowej, to po prostu to jest pierwsze, co będzie mi się robiło, odłożenie tkanki tłuszczowej w brzuchu, bo to jest po prostu miejsce, w którym znajduje się dziecko, to jest miejsce po prostu, które ma je chronić, więc ta tkanka tłuszczowa jest po to, żeby je chroniło. Czuję się okej, głowa mnie trochę boli, nie wysypiam się zbyt dobrze ostatnimi czasy i a, może to być spowodowane tym faktem, że jestem właśnie w ciąży, a drugie, po prostu tak chrapię, że nawet słyszę jego chrapanie przez um, te korki do uszu, co jest niezbyt przyjemne, a wydaje mi się, że właśnie jak jestem teraz jeszcze w ciąży, to stało się to dla mnie jeszcze bardziej irytujące, więc będziemy musieli pogadać na ten temat, co mamy z tym faktem zrobić, <laughs> czy będziemy spać w osobnych pokojach, nie wiem, nie mam pojęcia. No ale to jest życie, no. Trzeba rozwiązywać problemy, jeżeli one tylko powstają. Kwas foliowy i witaminę B dwanaście, więc zaczęłam też te tabletki przyjmować razem z moim probiotykiem, z witaminą A D E K i z kolagenem. Więc to są póki co suplementy diety, które spożywam. Zobaczymy, czy będzie się to zmieniać po pierwszej wizycie u ginekologa. I też y, będzie mega zabawnie, bo nadal nie chcemy powiedzieć nikomu. A nadal nie czujemy się <laughs> komfortowo wystarczająco, żeby to zrobić. A idziemy w sobotę na wesele i to wesele mojego kochanego kuzyna. Więc zastanawialiśmy się właśnie, co robić i jak do tego podejść. Czy mam udawać, że piję, czy, yy, czy mamy powiedzieć, że się zatruliśmy. Tylko to wchodzimy w takie po prostu już jakieś trochę paranoje, jakbyśmy się bali, że zrobiliśmy coś złego. Nie mam pojęcia, jak mamy do tego podejść, bo chcieliśmy dopiero mówić o tym, że jestem w ciąży po naszej pierwszej wizycie, a nasza pierwsza wizyta jest po tym weselu, co trochę komplikuje sprawę, więc nie mam pojęcia, nie wiem, co zrobimy, ale na pewno nie chcę jakby kłamać. Zresztą moja rodzina chyba zna mnie już na tyle, że ja zacznę się po prostu śmiać. <laughs> Jak, jak będę miała po prostu coś udawać, to ja nie jestem takim typem człowieka, bo, bo nie potrafię taka być. I jakby też z drugiej strony nie chcemy, to jest ich dzień, to jest dzień mojego kuzyna z Zuzią, z jego przyszłą małżonką i nie chcemy zabierać po prostu jakby uwagi od tego dnia, więc No nie wiem, jest to taka trochę dziwna sytuacja. Wspaniali, Majka z przyszłości z tej strony. Sięgam jak zwykle do mojej książki. Na filmie jestem w tygodniu ósmym mojej ciąży i w tym tygodniu dziecko ma już około półtorej centymetra wielkości i jest porównywalny do dużej maliny. Jego usta, nos, powieki, nogi oraz plecy coraz bardziej nabierają kształtów, dzięki czemu kijanka dużo bardziej przypomina już człowieka. I w tym tygodniu również pojawia się coś nowego, bo dziecko zaczyna się ruszać, ale jego ruchy są na tyle słabe, że ty jako mama nie jesteś w stanie jeszcze ich odczuć. Hopi ze mną nie wrócił! Na pewno nie ma żadnego zapalenia. Nie wrócił ze mną, bo pani go uśpiła, żeby mu zrobić prześwietlenie, czy ma jakiś piasek albo kamienie. Mój baby. Baby! Hopiś jest uśpiony. <laughs> Widzicie tą brązową plamkę tu? Hopiś jest już ze mną. Jak się okazuje, nie jest tak źle. Ma jakiś tam delikatnie osad w moczu. Nie jest to żaden piasek, ani nie jest to żaden kamień. Nic takiego nie ma, więc thank God. Dostanie jutro tabletki. A jak rozmawiałyśmy z panią weterynarz, jakby ja jej przedstawiałam też ogólnie sytuację, że Hope ostatnio dużo więcej je kości. Bardzo dużo więcej, kiedy wcześniej nie jadł ich praktycznie w ogóle. I to właśnie może być spowodowane tym, że niektóre części z tych kości są po prostu nietrawione i powinny być wydalone. I jak je wydala właśnie z moczem, to może y, takie dorobinki mogą obcierać mu tam błonę śluzową. Musi po prostu jeść mniej, mniej kości, wrócić do swojej starej diety, suchej karmy, nie szarżowania, nie? Wszystko będzie dobre. Dobre, wszystko będzie dobrze. Powinnam najprawdopodobniej powiedzieć po prostu dzień dobry wszystkim, bo jest piątek, ale jest godzina jedenasta trzynaście. A ja niedawno otworzyłam oczy po raz drugi, można powiedzieć, bo wstałam oczywiście rano u mamy, żeby wyjść z Hopikiem. Zjadłam śniadanie i jakoś mnie tak po prostu ścięło z nóg, że musiałam się po, z powrotem położyć do łóżka. Bo takie zmęczenie mnie chwyciło, że zamykałem się po prostu oczy na siedząco. Ogólnie w tym tygodniu byłam bardzo wzdęta i to wzdęcie jakby progresowało. Ten mój brzuch po prostu rosnął razem z biegiem dnia. Też czuję delikatną infekcję na nosie, więc w tym tygodniu bardzo, bardzo duże zmęczenie. Po pracy praktycznie wracałam i kładłam się spać. Nie ma chyba niczego gorszego na świecie niż bycie po prostu zmęczonym, czy się jest w ciąży, czy nie, bo twój mózg po prostu nie chce pracować i funkcjonować tak, jak powinien. Więc zmęczenie i to bardzo duże, i drugie to wzdęcie, które po prostu też mi przeszkadza. I też bardzo często się budziłam w nocy, jakoś gdzieś tak pomiędzy drugą a piątą. Czasami potrafiłam nie spać totalnie. W ogóle. A to też jest związane z tym, że mamy zamiar powiedzieć reszcie rodziny. Nie wiem, myślę, że ten tydzień właśnie przez to, że przygotowujemy się do tego, żeby im powiedzieć, jest dla mnie stresujący, bo, bo wiem i w głębi duszy mam to i w głębi serca, że wydaje mi się, że nie wszyscy będą z tego powodu zadowoleni. Ale takie jest życie. Chcę kończyć taką negatywną wypowiedzią tego klipu. Zawsze pamiętajcie o tym, że to wy jesteście najważniejsi, a nie to, co inne osoby o was mówią. Nawet jak są to osoby z waszej bliskiej rodziny, pamiętajcie o tym, że mogą one wyrazić swoją opinię, ale nie pozwalajcie na to, żeby ta opinia miała wpływ na wasze życie. I to jest moje pozytywne, motywacyjne zakończenie tego klipu. Mam nadzieję, że w następnym klipie wam opowiem, <laughs> jak ogólnie poszło z dzieleniem się newsu. Wspaniałości, kochane, bo właśnie edytuję tutaj kolejny vlog dla was i zauważyłam, że nie mam zrobionego outra. Kolejny vlog zostanie upubliczniony dosyć szybko, bo e, jestem również w trakcie jego edytowania i dowiecie się w nim właśnie, w jaki sposób moja rodzinka się dowiedziała o tym, że jesteśmy w ciąży e, i wszystko to będzie po prostu tam uwzględnione. Ja chciałam się po prostu pożegnać z wami w tym vlogu. Dziękuję wam bardzo za czas spędzony ze mną. Jak dotarliście w ogóle do tego momentu, to jesteście przecudowni. Życzę wam cudownego dnia, wschodu lub zachodu słońca. Pamiętajcie, jak zawsze, o łapce w górze. I jak jesteś tutaj nowy, to zapraszam cię do subskrypcji, do mojego kanału. Vlogi ciążowe, ćwiczenia ciążowe i też dietetyka. Fajne przepisy się będą pojawiać, ale myślę, że z tymi przepisami będzie trzeba troszeczkę poczekać, bo w listopadzie chcę jakby nadrobić te vlogi ciążowe, bo w tym momencie jesteśmy w siedemnastym tygodniu już ciąży. A to jest dopiero vlog numer z tygodniem ósmym, więc po prostu w listopadzie chcę bardzo dużo um, vlogów dla Was upublicznić, żeby to mieć jakby z głowy i być na bieżąco z tym, co się będzie działo. E, pojawi się w przyszłym tygodniu tylko przepis e, z plackiem dyniowym, bo on już jest nakręcony i praktycznie przygotowany dla Was. Więc po prostu bardzo dużo edycji się dzieje <laughs> ostatnio i mam trochę mniej czasu, ale to jest wszystko w porządku, tak miało być. Dziękuję Wam bardzo jeszcze raz za czas spędzony ze mną i cudownego dnia. Do zobaczenia wkrótce. Pa, kochani wspaniali. Pa!